Witam Was bardzo serdecznie na Krzywej. Dzisiaj będziemy mieć Mazdę N B z silnikiem jeden sześć, który nie ma zbyt dużo mocy, ale to auto zdecydowanie nadrabia swoją zwinnością przez to, że jest bardzo małe, niskie, lekkie. Poliftowa wersja Mazdy N B to na pewno troszkę większe światła z przodu i trochę mniej agresywny zderzak, ale nadaje mu to takiej nowoczesności, gdzie w połączeniu z tym srebrnym kolorem auto naprawdę nie wygląda, jakby już miało ponad dwadzieścia lat. Mimo tego, że to jest mały kabriolet, to jest bagażnik, w którym zmieścimy jakąś małą walizkę. Nic więcej raczej tutaj nie wejdzie, chociaż dzisiaj jeszcze udało się tutaj upchnąć dwa kaski i mój plecak.
N B jest częstym wyborem w amatorskich wyścigach, a także w profesjonalnych seriach wyścigowych, co naturalnie otwiera szerokie pole do popisu dla entuzjastów tuningu, czyniąc M X pięć prawdziwym torowym demonem. Oprócz samych stricte wyścigów M X pięć dzięki tylnemu napędowi i dobrej bazie mechanicznej często pojawia się również w zawodach driftingowych, szczególnie w jego amatorskich seriach. Mazda wypuściła kilka wersji limitowanych tego modelu, takich jak na dziesięciolecie z unikalnym niebieskim lakierem i bogatszym wyposażeniem, czy Mazdaspeed M X pięć, która była fabrycznie wyposażona w turbosprężarkę, będąc dostępną tylko na rynek amerykański.
Powiem wam, że muszę tu jechać z otwartym dachem, ponieważ mi się głowa w tym samochodzie nie mieści. <laughs> Ale dziwnie mało miejsca jest w tym samochodzie. Mam, mój wzrok jest na wysokości tej poprzeczki.
Lekkość, z jaką ten samochód się prowadzi względem dwóch poprzednich, którymi jechałem, czyli Nissan trzysta pięćdziesiąt Z i Audi T T, to z całej trójki Mazda czułem, że jest bardziej, jakby najbardziej ze mną zintegrowana, że ona przez to, że jest taka mała, zwarta i lekka i nie ma tych wszystkich kontroli trakcji, systemów wspomagania, daje największe przełożenie z kierownicy, czyli z moich rąk, z moich nóg, na to, co się z tym samochodem dzieje w zakrętach. Że jak ja, tak jak teraz, mocno skręcam, nie czuję, że ten przód płuży, że jestem w stanie tym samochodem z masy rzucić w zakręcie, że jak gwałtownie odpuszczę gaz, lekko topnę na hamulec, ten samochód się w ten zakręt rotuje. Przy Audi mogłem tylko o tym pomarzyć, przy Nissanie czuć, że auto po prostu było duże. Nissan zdecydowanie lepiej by sobie radził na bardziej otwartych torach, mniej krętych, na przykład Tor Poznań, czy nawet taka Silesia. Nissan ze swoją mocą byłby w stanie dużo nadrobić, bo ta Mazda nie ma dużo tej mocy. Tutaj było właśnie czuć ten brak mocy, ale nadrabia to auto swoim sprytem. A to jest totalnie seryjna Mazda M X pięć drugiej generacji.
Zanim przejdziemy do zalet i wad tego modelu, przeczytam Wam kilka słów od samego właściciela samochodu. Miatka pochodzi z dwa tysiące czwartego roku i ma pod maską studziesięciokonne jeden sześć. Wersja N B F L Silver Blues w wersji Sportive, mająca jednak zamontowane mniejsze od seryjnych, bo piętnastocalowe felgi, w które upchany został większy zestaw hamulców, czyli tak zwany Big Brake Kit. Bardzo łatwa w prowadzeniu i przewidywalna, rozkład masy niemalże idealny, jednak i silnik lubi się wysoko kręcić. Ogólnie kocha obroty i mówi się, że jak Miatą umiesz driftować, to wszystkim umiesz, bo została ona stworzona do szybkiej jazdy po zakrętach, więc wejść w drift jest stosunkowo łatwo, ale by go już utrzymać, to trzeba się postarać, bo Miata naturalnie sama próbuje z niego wyjść. Spalanie w mieście przy normalnej jeździe około dziesięć do jedenastu litrów, starając się jechać bardzo spokojnie, to nawet i dziewięć do dziesięciu litrów na sto kilometrów.
To czas na zalety. Prowadzenie. M X pięć oferuje doskonałe wyważenie, rozłożenie masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i napęd na tylne koła, co zapewnia świetną dynamikę i frajdę z jazdy, poprzez chociażby jeszcze niską masę, bo wynoszącą około tysiąc pięćdziesiąt kilo, sprawia, że samochód faktycznie jest lekki i zwinny, o czym zresztą przekonałem się jadąc nią po torze. Prosta mechanika. M X pięć w dużej mierze jest samochodem mechanicznym, bez zbędnych elektronicznych dodatków, co czyni ją bardzo przewidywalną podczas jazdy i łatwą w serwisowaniu. Silniki zarówno jeden sześć, jak i jeden osiem są niezawodne i świetnie znoszą znaczne podnoszenie ich mocy poprzez montaż doładowania bez konieczności wzmacniania konstrukcji silnika. Kompaktowy i stylowy design. N B zachowała klasyczne proporcje Roadstera z długą maską i krótkim tyłem. Do tego dołóżmy jeszcze otwierany dach, który zresztą jest bardzo łatwy w obsłudze, bo można go złożyć lub podnieść jedną ręką. Dostępność części. Dzięki ogromnej popularności M X pięć części zamienne są szeroko dostępne, a ich ceny są jeszcze przystępne. Społeczność. Ten model Mazdy ma ogromną bazę fanów na całym świecie. Istnieje mnóstwo klubów miłośników tego modelu, a także wydarzeń motoryzacyjnych dedykowanych M X pięć, gdzie w Polsce takim wydarzeniem jest chociażby Miata Challenge. I teraz czas na wady. Ograniczona przestrzeń. Wnętrze jest dość ciasne, szczególnie dla wysokich kierowców, co zresztą widzieliście na nagraniu. Bagażnik także jest niewielki, ale wystarczający na weekendowy wypad. Korozja. Jednym z największych problemów tej Mazdy jest podatność na korodowanie, szczególnie nadkoli, progów i podłogi. Moc. W serii silniki zarówno jeden sześć, jak i jeden osiem mogą wydawać się niewystarczające dla osób szukających dużej ilości koni mechanicznych pod maską. Jednak dzięki lekkiej konstrukcji M X pięć nadrabia zwinnością, co w połączeniu nawet z tymi najsłabszymi silnikami daje ogromną frajdę z jazdy. Ceny tego modelu na polskim rynku zaczynają się od siedmiu tysięcy za kompletnie zajechane sztuki i sięgają aż sześćdziesięciu tysięcy złotych, za które możemy kupić bardzo zadbane w świetnej kondycji z bogatym wyposażeniem modele. Jak już jesteśmy w garażu, to odpowiem sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Czy kupiłbym sobie taką Mazdę? Auto bardzo fajne, zwinne, kompaktowe, ma napęd na tył, ale ja jestem do niego troszkę za wysoki, przez co górna ramka przedniej szyby jest idealnie na wysokości mojego wzroku. I nawet jak zamknie się ten dach, to głowa mi się mieści przez to, że on jest trochę wypukły nad głową. Ale co w momencie, jak założę kask? No i już wtedy z zamkniętym dachem nie pojadę. No i sam fakt, że cały czas jadąc tym autem po drodze musiałem jechać zgarbiony, żeby wszystko widzieć w przedniej szybie. No, ciekawe jak było na sportowych fotelach, jakichś, nie wiem, kubełkach, gdzie, które by można było jeszcze troszkę niżej położyć, ale nie wiem, czy to by zrobiło jakąś większą różnicę.
A tak poza tym samochód świetny, trzeba tylko uważać na rdzę, która niestety atakuje bardzo mocno progi i podłogę tego samochodu. Dobra, jak już to mamy, no to przejdźmy może do tego, jaki czas uda mi się tym samochodem osiągnąć. Będziemy sobie zjeżdżać. Gdzie ta Mazda mogłaby być? Niżej od tetetki? Nie, jest o jedno miejsce wyżej, zajmując czwarte miejsce w tym całym zestawieniu. I udało się tą Mazdą uzyskać czas jednej minuty pięciu sekund i pięciuset dziewięćdziesięciu czterech tysięcznych. To by było na tyle. Zapraszam Ciebie do kontaktu na tą skrzynkę mailową. I jakbyś miał chęć przyjechać na tor wyścigowy, ale nie wiesz od czego zacząć, ja Ci w tym wszystkim pomogę. Przyjedziemy na tor i wspólnie się pobawimy, a Ty przeżyjesz, gwarantuję Ci, niezapomniane chwile swoim samochodem na torze Krzywa. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!